Zadanie dziewiąte. Rozwiąż nierówność, nierówności wymierne. Podpunkt a. X kwadrat dodać 2x dodać 1 podzielone przez x kwadrat odjąć x i odjąć 2 większe od 0. Na początek dziedzina, czyli przyrównuję mianownik do zera, tak żeby wyznaczyć miejsca zerowe mianownika i te liczby wykluczyć z dziedziny. Funkcja równanie kwadratowe, czyli delta jest 1 plus 8, czyli 9, pierwiastek jest 3, czyli x jest 1 plus albo minus 3 przez 2, czyli 2 lub minus 1. To znaczy, że dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus 1, 2. No i teraz nierówność. Już mam ułamek 1 po lewej stronie, po prawej stronie jest 0, więc mogę zapisać w postaci iloczynowej. Znak iloczynu jest taki sam jak znak ilorazu. Plus 1, x kwadrat odjąć x odjąć 2 większe od 0. X kwadrat plus 2x plus 1 to jest x dodać 1 do kwadratu, a x kwadrat minus x minus 2, no mogę rozłożyć na czynniki, ale też może przepiszę. Mam miejsca zerowe już wyznaczone, czyli tutaj jest minus 1 i jest to miejsce zerowe podwójne. Tutaj jest minus 1 po raz trzeci i 2. Czyli no teraz muszę pamiętać o tym, o krotności pierwiastków. To jest minus 1 i 2 oraz od tego, jak rysować, od której strony zacząć wykres. Tu jest do kwadratu, czyli plus, tutaj jest x kwadrat, czyli plus, zatem wykres jest rysowany z prawej strony. 2 jest miejscem pojedynczym, minus 1 jest potrójne, czyli za każdym razem wykres przechodzi na drugą stronę, większy od 0, czyli x należy od minus nieskończoności do minus 1, w sumie od 2 do nieskończoności. Podpunkt b. 2x plus 1 przez x do potęgi trzeciej dodać 4x kwadrat dodać 4x mniejsze lub równe od 0.
No i tutaj podobnie, to już jest w postaci, znaczy już jest w postaci jednego ułamka, a po drugiej stronie 0, więc za chwilę postać iloczynowa. Trzeba tylko dziedzinę określić, czyli x do trzeciej plus 4x kwadrat plus 4x równa się 0, x przed nawias, x kwadrat plus 4x plus 4. No i tu mam wzór skróconego mnożenia, czyli 0 i minus 2, czyli dziedzina to są rzeczywiste z wyłączeniem minus 2 i 0. No i mogę zapisać to w postaci iloczynowej. 2x dodać 1, x do trzeciej plus 4x kwadrat plus 4x mniejsze równe 0. Z pierwszego mam po przyrównaniu do 0 minus 1 druga, a z drugiego wiem, że jest tutaj 0 i wiem, że jest minus 2, ale jest x plus 2 do kwadratu, to znaczy, że minus 2 jest pierwiastkiem podwójnym. Minus 2 minus 1 druga 0, plus i plus, czyli od góry 0 jest pojedyncze, minus 1 druga pojedyncza i minus 2 jest podwójnym miejscem, czyli wykres się odbija od osi. Mają być mniejsze lub równe od zera. Teraz tylko dziedzina minus 2 i 0 i mniejsze lub równe, czyli x należy od minus 1 drugiej lewostronnie domknięty do zera. Podpunkt c, x do potęgi trzeciej dodać 4x kwadrat przez x kwadrat dodać x odjąć 12 większe albo równe 0. No i znowu dziedzina x kwadrat plus x odjąć 12 równa się 0. Równanie kwadratowe, czyli delta 1 minus 4ac, czyli plus 48, pierwiastek z delty jest 7. Czyli x równa się minus b plus minus 7 przez 2 to jest 3 i minus 4, czyli dziedzina rzeczywiste z wyłączeniem minus 4 i 3. No i podobnie jak w przykładzie a i b, postać iloczynowa.
X kwadrat plus x minus 12 większe równe 0. Tutaj wiem, że jest minus 4 i 3, a to muszę rozwiązać x do trzeciej plus 4x kwadrat równa się 0. Wyłączam x kwadrat przed nawias, x dodać 4, czyli tutaj jest 0 podwójne i tu jest minus 4. No ale patrząc, że mam tutaj i tutaj minus 4, to znaczy, że jest minus 4 też podwójne. Minus 4, 0 i 3. W tym nawiasie jest x do trzeciej z plusem, tu jest x kwadrat, też współczynnik jest dodatni, czyli od góry. 3 jest pojedynczym pierwiastkiem, 0 jest podwójnym pierwiastkiem, czyli się odbija, minus 4 jest podwójnym pierwiastkiem, czyli też się wykres odbija. Do dziedziny nie należy minus 4 i 3, większe lub równe, czyli 0 w takim razie jest zamalowane. I mają być wartości większe równe 0, czyli to. No i oczywiście trzeba pamiętać, że 0 też większe lub równe, czyli 0 też będzie rozwiązaniem, czyli pojedynczy element 0 w sumie od 3 do nieskończoności. I to były trzy pierwsze przykłady. Podpunkt D. 2x odjąć 5 przez x kwadrat odjąć 16 jest mniejsze lub równe od x przez x dodać 4. No i tu już będzie troszeczkę więcej liczenia, bo trzeba będzie to przenieść wszystko na jedną stronę i sprowadzić do wspólnego mianownika. Najpierw dziedzina, czyli x kwadrat odjąć 16, to znaczy, że jest 4 i lub minus 4 oraz x plus 4 równe 0, czyli x równe minus 4. Czyli dziedzina rzeczywiste z wyłączeniem minus 4 i 4. Co można od razu zauważyć, że wyszło to samo miejsce zerowe dla jednego i drugiego mianownika, to znaczy, że będą jakieś wspólne czynniki. Ja tutaj to od razu zaznaczę kolorem. Jeszcze nie teraz.
2x odjąć 5 przez, i to rozkładam ze wzoru skróconego mnożenia, x odjąć 4, no i ta minus czwórka wspólna, czyli tutaj mam x plus 4 minus x przez x plus 4 mniejsze lub równe od zera. No i na czerwono mam zaznaczony ten wspólny czynnik, czyli jeżeli teraz robię wspólny mianownik, to ten wspólny czynnik x plus 4 jest wypisany tylko raz. No i jeżeli mam nowy mianownik, ten czarno-czerwony, i podzielę przez ten mianownik, który był, w tym ułamku, gdzie licznik jest 2x minus 5, to mianownik jest ten sam, czyli licznik się też nie zmienia. Odjąć. A tutaj jeżeli podzielę ten nowy mianownik przez stary, to te czerwone nawiasy się skrócą, zostanie ten czarny nawias x minus 4 i razy licznik, czyli x razy x minus 4. Czyli w liczniku 2x odjąć 5, odjąć x kwadrat, dodać 4x przez x minus 4 i x dodać 4, mniejsze równe 0. No i mam licznik, który muszę uporządkować, ale też już wiem, że będę sprowadzał do postaci iloczynowej, czyli od razu już w postaci iloczynowej minus x kwadrat dodać 6x odjąć 5, x odjąć 4, x dodać 4, mniejsze lub równe 0. No i tutaj już wiem, minus 4, 4, a tutaj deltę 36 odjąć 20, czyli 16, pierwiastek jest 4, czyli x równa się minus b plus minus pierwiastek delty przez 2a, czyli minus 2 przez minus 2 to jest 1 i minus 10 przez minus 2 to jest 5. Czyli mam 4 miejsca zerowe, każde jest pojedyncze. Minus 4, 1, 4 i 5. Tu jest współczynnik ujemny, bo jest minus x kwadrat, tu jest dodatni i tu jest dodatni, czyli jest rysowane z prawej strony od dołu. No i każdy pierwiastek jest pojedynczy, czyli wykres przechodzi na drugą stronę. Do dziedziny nie należy minus 4, 4, mniejsze lub równe, czyli pozostałe są domknięte, zamalowane i mniejsze lub równe wartości pod osią, czyli x należy od minus nieskończoności do minus 4, w sumie od 1 do 4, w sumie od 5 do nieskończoności. I to był podpunkt D.
Podpunkt E. Tu może ten przykład od razu już przepisując będę rozkładał na czynniki, czyli x dodać 3 przez, tu jest wzór skróconego mnożenia x minus 4 i x dodać 4. Od razu też przeniosę ten z prawej strony ułamek na lewo, 2x przez x, x minus 4 jest większe lub równe od 0. Tutaj kilka rzeczy zrobiłem równocześnie i od razu rozłożyłem czynniki rozłożyłem mianowniki na czynniki i przeniosłem wszystko na jedną stronę. Tak naprawdę powinienem zacząć zadanie od określenia dziedziny, ale ja tu równocześnie rozkładając te mianowniki na czynniki od razu sobie przygotowuję też do określenia dziedziny, bo jak mam rozłożone na czynniki, to bez problemu można podać dziedzinę. Wszystkie rzeczywiste z wyłączeniem 4, minus 4, 0 i 4. No i też tutaj kolorowo zaznaczę, że mam wspólny czynnik. Tym wspólnym czynnikiem jest x minus 4, czyli jeżeli mam teraz ułamek, to będzie tak x, x plus 4 i wspólny czynnik x minus 4 wypisany tylko raz. Jeżeli ten mianownik podzielę przez ten, który był, zostaje x. Ten x jest pomnożony razy licznik. I tutaj też mam mianownik nowy podzielony przez stary, zostaje x plus 4 i razy licznik, czyli 2x razy x dodać 4, większe lub równe od 0. Postać iloczynowa, x kwadrat dodać 3x, odjąć 2x kwadrat, odjąć 8x, razy x, razy x dodać 4 i razy x odjąć 4, większe lub równe od 0. 4 minus 4, 0, no a tu mam równanie kwadratowe, minus x kwadrat minus 5x równa się 0, x wyłączam przed nawias, albo minus x wyłączę przed nawias, x plus 5, czyli jest 0 i jest minus 5. Muszę pamiętać, że 0 wyszło dwa razy, czyli 0 jest podwójnym miejscem zerowym. Współczynnik przy najwyższej potędze tu jest minus, tu jest plus, tu jest plus, tu jest plus w każdym z czynników.
Czyli minus 5, minus 4, 0, 4. Współczynnik ujemny, czyli od dołu 4 jest pojedyncze, 0 jest podwójne, minus 4 pojedyncze i minus 5 pojedyncze. Do dziedziny nie należy minus 4, 0 i 4. Większe lub równe, to znaczy, że jest zamalowane. I tu mam przedziały, gdzie są większe równe, czyli x należy od minus nieskończoności do minus 5, w sumie od minus 4 do 0 i od 0 dalej od 0 do 4. I to był podpunkt E. Podpunkt F. No i tutaj tak samo jak w poprzednim przykładzie, żeby nie przepisywać za dużo, od razu przenoszę wszystko na jedną stronę i rozkładam na czynniki, czyli w pierwszym mianowniku mogę wyłączyć x przed nawias, w drugim mianowniku również mogę wyłączyć x przed nawias, czyli dziedzina to są rzeczywiste z wyłączeniem 0, minus 2, 0 i minus 1. No i wspólnym czynnikiem jest x, czyli po sprowadzeniu do wspólnego mianownika mam x, x plus 1, x plus 2, czyli teraz tak, to x minus 1 muszę pomnożyć przez brakujące x plus 1, to jest wzór skróconego mnożenia x kwadrat odjąć 1, a 2 minus x muszę pomnożyć przez x plus 2, czyli inaczej 2 plus x, czyli mam 2 plus x, 2 minus x, to jest też wzór skróconego mnożenia, 4 minus x kwadrat i mam minus przed, czyli będzie minus 4 plus x kwadrat, większe od 0. Czyli w postaci iloczynowej 2x kwadrat odjąć 5, x, x plus 1 i x plus 2. Minus 2, minus 1, 0 i tutaj 2x kwadrat minus 5 równe 0, 2x kwadrat równe 5, x kwadrat równe 5 drugich, czyli x równe pierwiastek z 5 drugich lub x równy minus pierwiastek z 5 drugich. Plus, plus, plus i plus, czyli od góry. Najmniejsze jest To jest pierwiastek z 2,5, a minus 2 to jest minus pierwiastek z 4, czyli minus 2 jest na pewno najmniejsze. Potem jest minus pierwiastek z 5 drugich, minus 1, 0 i pierwiastek z 5 drugich. Dodatni, każdy pierwiastek jest pojedynczy. Większy od 0, czyli nie muszę się zastanawiać, które z liczb należą do dziedziny, bo i tak wszędzie są przedziały otwarte. I większe od 0, czyli x należy od minus 2 do minus pierwiastka z 5 drugich, w sumie od minus 1 do 0, w sumie od pierwiastek z 5 drugich do nieskończoności. No i to był podpunkt F, czyli szóste zadanie. Kolejne to jest podpunkt G. 2x dodać 1, wyłączony x przed nawias, czyli 2x dodać 7, odjąć 2x dodać 3 i też tutaj wyłączony x przed nawias, 2x dodać 5. Dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem 0, minus 3,5, 0 i minus 2,5. Mniejsze od 0. No i znowu wspólnym czynnikiem jest ten x, czyli mam x, 2x dodać 7, 2x dodać 5, 2x dodać 1, 2x dodać 5 i w drugim ułamku 2x dodać 3, 2x dodać 7, mniejsze od 0. Czyli teraz trzeba będzie te dwa nawiasy w liczniku przez siebie pomnożyć. 4x kwadrat dodać 10x, dodać 2x i dodać 5. Tu mam minus, czyli będę musiał od razu zmienić znaki. 4x kwadrat minus 14x minus 6x i minus 21 przez x, 2x dodać 7, 2x dodać 5, mniejsze od 0. 4x kwadrat się redukuje. 12x I minus 20x to jest minus 8x i 5 minus 21 minus 16 razy x razy 2x plus 7 i razy 2x plus 5 jest mniejsze od 0. Tu jest minus 5 drugich, minus 7 drugich, 0 i minus x minus 16 równe 0, to znaczy, że x jest równe minus 2. Minus 3,5 jest najmniejsze, minus 2,5, minus 2 i 0. Minus, plus, plus i plus, czyli od dołu. Każdy pierwiastek jest pojedynczy, mniejszy od 0, czyli x należy od minus nieskończoności do minus 7 drugich, w sumie od minus 5 drugich do minus 2, w sumie od 0 do nieskończoności. Podpunkt G to był. Podpunkt H 2x przez wzór skróconego mnożenia odjąć 2x dodać 3 przez 3x mogę wyłączyć przed nawias i w nawiasie zostaje x plus 1 mniejsze lub równe od 0. Wspólnym czynnikiem jest x plus 1. Dziedzina to są wszystkie rzeczywiste z wyłączeniem minus 1, 0 i 1. No i wspólny mianownik to jest 3x, x minus 1 i x plus 1. W pierwszym mianowniku brakuje mi tego 3x, czyli muszę pomnożyć 3x razy 2x, to jest 6x kwadrat. W drugim mianowniku brakuje mi x minus 1, czyli 2x plus 3 muszę pomnożyć razy x minus 1. Czyli 6x kwadrat odjąć 2x kwadrat, dodać 2x, odjąć 3x i dodać 3. Tu już od razu uwzględniałem zmianę znaku. No i w liczniku mam 4x kwadrat odjąć x i dodać 3 razy 3x razy x minus 1 i razy x dodać 1 mniejsze lub równe 0. Minus 1, 1, 0, a tutaj delta jest 1 odjąć 4 razy 3 i razy 4, czyli jest ujemna, to znaczy, że miejsc zerowych nie ma, ale muszę patrzeć też na znak, bo ten nawias może wpłynąć na to, czy jest rysowany od góry, czy od dołu. Plus, plus, plus i plus.
Minus 1, 0, 1. Współczynnik jest dodatni. Każdy pierwiastek jest pojedynczy. Mniejsze lub równe 0, czyli kółka ewentualnie zamalowane, ale każda z tych liczb i minus 1, i 0, i 1 nie należą do dziedziny. Mniejsze lub równe. X należy od minus nieskończoności do minus 1, w sumie od 0 do 1. No i ostatni przykład. X plus 1 przez x minus 2 odjąć 6x dodać 2 przez wzór skróconego mnożenia x odjąć 2, x dodać 2 mniejsze lub równe od 0. X minus 2 i tutaj też jest x minus 2, to jest wspólny czynnik, czyli wspólny czynnik wypisuję raz i jeszcze jest x plus 2. To x plus 1 w pierwszym będę musiał pomnożyć przez x plus 2, to jest x kwadrat plus 2x plus x plus 2, odjąć, tutaj zostaje ten sam mianownik, czyli licznik też zostaje taki sam, minus przed ułamkiem to jest tak jak przed nawiasem, czyli muszę zmienić znak. Tutaj często błąd to właśnie nie zostawienie znaku przy tej drugiej liczbie. Trzeba zmienić tak, jakby tutaj po prostu był nawias. X kwadrat 3x, czyli minus 3x, 2 się redukuje. Od razu postać iloczynowa. Minus 2, 2 i tutaj x przed nawias, czyli x równe 0 albo x równe 3. Plus, plus i plus współczynniki, czyli od góry będzie rysowane. Miejsca zerowe to jest minus 2, 0, 2 i 3. Każdy pierwiastek jest pojedynczy. Minus 2 i 2 nie należą do dziedziny. I ma być mniejsze lub równe 0, czyli x należy od minus 2 do 0, w sumie od 2 do 3 i trójka domknięta.